Jak straciłem ponad 100 tysięcy złotych w kryptowalutach w kilka chwil. Cześć, z tej strony Łukasz. Witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z zarabianiem oraz marketingiem w internecie, zarabianiem na rynku Forex oraz na rynku kryptowalut. I właśnie dzisiaj będziemy rozmawiali na temat kryptowalut, ponieważ jak powiedziałem w wstępie, wczoraj straciłem ponad 100 tysięcy złotych w kryptowalutach. Było to ponad 90% moich wszystkich oszczędności, mojej emerytury, mojego zabezpieczenia dla mnie i dla mojej rodziny, jakie miałem właśnie w kryptowalutach, ponieważ wierzę w tą technologię i swoje oszczędności właśnie wpłacałem w kryptowaluty, inwestowałem w kryptowaluty i ten materiał ma być przestrogą dla Ciebie, jeżeli działasz na rynku kryptowalut, czego nie robić, a inaczej co zrobić, aby się zabezpieczyć, aby swoich kryptowalut nie stracić w taki głupi sposób, jaki ja straciłem, bo to, co zrobiłem, to jest po prostu szkoda gadać. Ale o tym troszeczkę dalej. W dalszej części wam powiem. Jak widzicie, dzisiaj bez entuzjazmu, no bo jak mogę być entuzjastyczny, kiedy wczoraj w kilka chwil straciłem prawie ponad 100 tysięcy złotych. Tą kwotę, którą widzicie tutaj na koncie, na moim ledgerze live, plus jeszcze 900 dolarów gdzieś tam umknęło w Ethereum. Mam nadzieję, że uda mi się ten materiał dograć do końca. Mam do Was prośbę, abyście, jeżeli oglądacie ten kanał, a dobra, nie będę prosił o suby, nie będę prosił o łapki w górę, nieważne, jeżeli oglądacie ten materiał i działacie na rynku kryptowalut, macie jakieś kryptowaluty, to mam taką do Ciebie tylko prośbę, abyś udostępnił ten materiał, nie dla mnie, bo dla mnie to w tym momencie nie ma znaczenia, dla Was, dla innych osób, które działają na rynku kryptowalut, żeby ta moja strata ogromnego majątku, mojego całego majątku była dla Was przestrogą. Nie będzie mi łatwo nagrać ten materiał do końca, ale spróbuję. Po to, abyście Wy w przyszłości właśnie nie mieli takiej sytuacji i nie stracili swojego kapitału, nie stracili swoich oszczędności, bo jest to coś strasznego. Okej, słuchajcie, wczoraj robiłem sobie wypłatę, jak to się stało w ogóle, wczoraj robiłem sobie wypłatę na mojego Ledgera Portfel zewnętrzny. Jeden z najbezpieczniejszych portfeli zewnętrznych, jeden z najbezpieczniejszych, pod warunkiem, że sami odpowiednio również zadbacie o bezpieczeństwo tego portfela. W jaki sposób ja nie zadbałem, powiem troszeczkę później. Na początek powiem o sytuacji, jak to się stało. Widzicie, na moim koncie jest ponad 26 tysięcy dolarów, 27 tysięcy dolarów, wczoraj było 28 tysięcy dolarów, dalej jest, bo gdzieś te Ethereum jeszcze tutaj mi zniknęły, ale one są na moim koncie. Tylko co z tego, jak nie mam do nich dostępu i prawdopodobnie nigdy nie będę miał i tylko będę mógł sobie patrzeć na te moje portfolio, dopóki też nie zrobię resetu na kompie i nie stracę w ogóle dostępu do tego. Widzicie, że wczoraj, 13 listopada, wysłałem dwa bitcoiny, półtora, dwa bitcoiny, niecałe dwa bitcoiny na moje konto o godzinie 18, 17, 18. I w momencie, w którym chciałem wysłać jeszcze Ethereum z giełdy, musiałem przejść w Ledgerze z Bitcoina na Ethereum, żeby to potwierdzić tutaj w okienku. I w tym momencie tak jakby aplikacja się zawiesiła, więc ją odłączyłem od komputera jeszcze raz. Tutaj za chwilkę Wam pokażę też na filmiku obok, jak to wyglądało, co się stało później, jaki był komunikat. I aplikacja Ledger żądał ode mnie albo zrobienia nie resetu, restore configuration, albo utworzenia nowego urządzenia, więc tutaj po konsultacji z kilkoma osobami, a w ogóle to chciałem wszystkim podziękować naprawdę za odzew. Poprosiłem na Facebooku Was o pomoc. Dostałem właśnie dużo wsparcia z Waszej strony i dużo, dużo, dużo pozytywnego wsparcia i odzewu. Niektórzy z Was, którzy mają tam jakąś wiedzę większą troszeczkę, starali mi się pomóc też prywatnie, za co dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. No niestety nie udało nam się na razie nic wskórać, prawdopodobnie nie uda. Ale tak jak mówię, to jest lekcja dla mnie, dla Was wszystkich, dla osób, które działają na rynku kryptowalut i posiadają jakieś kryptowaluty. Także bierzcie z tego przykład i uczcie się, bo 100 tysięcy drogą nie chodzi. Już zapomniałem, o czym mówiłem przed chwilą. W każdym bądź razie teraz Wam pokażę, jaki komunikat mi się pojawił. Ja nie stworzyłem tak jakby nowego urządzenia, nie wziąłem tej opcji Create New Device, tylko Restore i znalazłem właśnie W czym jest problem? Oczywiście problem jest w tym, że gdzieś dałem ciała, nie wiem w którym momencie, prawdopodobnie podczas przeprowadzki i gdzieś zgubiłem 24 słowa kluczowe, bo gdybym te 24 słowa kluczowe miał, które są zabezpieczeniem naszego konta, czyli tak zwane seedy, które tylko my je posiadamy, to nie byłoby problemu, nie byłoby tego materiału, nie byłoby przestrogi, ponieważ odzyskałbym dostęp do swojego konta natychmiastowo, stwarzając nowe konto, resetując je tymi właśnie 24 słowami. I tu jest właśnie lekcja dla Was. Jeżeli macie jakieś hasła, to nie zapisujcie ich raz. Zapisujcie je kilka razy. Schowajcie je w kilka miejsc, abyście w razie czego mieli dostęp do jednego, do drugiego, do trzeciego. To był mój błąd. Nie spodziewałem się też, że kiedykolwiek będę miał tyle kryptowalut. Byłem pewny, że te słowa kluczowe są w tym miejscu, słowa zabezpieczające są w tym miejscu, w którym powinny być, jednak ich tam nie było. Przeszukałem całe mieszkanie, wszystko, co przychodziło mi do głowy i niestety nie mam tych słów. Wczoraj też ich nie miałem, więc znalazłem jakąś kartkę ze słowami, która po prostu w tym miejscu, gdzie powinny być te słowa, ale ona była niepodpisana i użyłem tych 12 słów, bo też można wybrać 12 słów. I okazało się, że tak jakby utworzyło się nowe konto. Za chwilkę Wam to pokażę, bo widzicie, że dostęp do swoich kryptowalut mam z poziomu Ledger Live, tak? Widzimy tutaj moje portfolio, prawie 3 bitcoiny, 7 bitcoin cashy i kilka Ethereum gdzieś tam jest tutaj w powietrzu. Za chwilkę Wam pokażę na potwierdzenie tego, jak podłączę swojego Ledgera, że nic nie mogę z tym zrobić, więc podłączam. Muszę teraz wpisać kod PIN. Ok, Ledger jest uruchomiony i powiedzmy, że chcę wysłać moje kryptowaluty, więc sobie wchodzę w send. Ethereum gdzieś tam mi zniknęło, więc widzicie, że nie mam, bo tak jakby zostało to nadpisane tym nowym kontem z aktualnego Ledgera, więc teraz to już w ogóle chyba będzie kaplica. I powiedzmy, że chcę wysłać bitcoina, tak? Weźmy sobie jakiś adres. Powiedzmy, że chcę wysłać jednego bitcoina. No i teraz muszę się połączyć z moim Ledgerem. Nie wiem, czy tutaj widzicie, czy nie. Więc wchodzę w tego bitcoina i normalnie tutaj byłoby potwierdzenie, o, i widzicie, że wyskakuje mi czerwony komunikat, w którym jest napisane, że jakby urządzenie ma złe słowa. Złe słowa, to urządzenie nie pasuje do tego skonfigurowanego, znaczy Ledger nie pasuje do Nie pasuje. Przepraszam Was, ale po prostu jestem załamany trochę i tak się trochę jąkam też z tego wszystkiego. W każdym razie no nie mogę wysłać, ponieważ ten ledger nie jest połączony z tym Ledger Live. No i w tym momencie chyba to już jest koniec. Koniec moich oszczędności. Oczywiście będę działał dalej. Będę działał dalej na tym rynku, ponieważ widzę w nim ogromny potencjał. Szkoda, bo to były oszczędności dla mnie i dla mojej rodziny, które miały zabezpieczyć nasze finanse. Miała być to nasza emerytura. Ale myślę, że skoro udało mi się zarobić je raz, to uda mi się zarobić je drugi raz. I może będę mocniejszy, chociaż nie wiem. Nie wiem. W każdym razie chciałbym, żeby to dla Was, dla osób, które działają na rynku kryptowalut, było lekcją i jeżeli macie jakieś hasła gdziekolwiek, to żebyście zapisywali je przynajmniej w dwóch, trzech miejscach, abyście nigdy nie stracili dostępu do swoich środków, bo to jest chyba gorsze niż utrata kapitału w jakimś biznesie, chociażby online, w których ja działam, bo na tamto, na stratę w biznesie online ja nie mam wpływu. A tutaj to jest gdzieś moja wina w którymś momencie. Nie wiem, gdzieś się to podziało, te słowa gdzieś się podziały. Ja w odpowiedni sposób nie zabezpieczyłem swojego konta i jest to moja wina. Dlatego jest to dla mnie jeszcze cięższe niż gdybym stracił w biznesie online, na którego ja nie mam wpływu, bo nie ja go tworzyłem, a tutaj swoje zabezpieczenie ja stworzyłem i jak widać było na marnym poziomie, nie zadbałem o tym. Jest to lekcja, która kosztuje mnie mnóstwo pieniędzy, kosztowała mnie mnóstwo czasu, prawie 2 lata oszczędzania na rynku kryptowalut, pomnażania tych pieniędzy, wiele nerwów, wiele czasu i teraz mogę mieć tylko do siebie pretensje i czasami zaglądać sobie na swoje konto i patrzeć, jak ono rośnie. Być może słyszałem o firmach, które odzyskują kryptowaluty, ale słyszałem też, że żądają oni bardzo dużych pieniędzy, więc może kiedy Bitcoin będzie warty $1 000 000, a ja będę miał je 3, no to może mnie będzie na to stać. Nic. Mam je gdzieś zapisane, może kiedyś się odzyskam. Tak jak mówię, tak jak proszę, udostępnijcie to dalej po to, abyście Abyście wy, aby wasi znajomi, osoby, z którymi działacie, osoby, które działają na rynku kryptowalut, w odpowiedni sposób się zabezpieczyły już teraz i od razu radzę Ci, zrób to teraz, kiedy obejrzysz ten materiał, zrób to teraz. Weź swoje hasła, weź swoje zabezpieczenia, przepisz je jeszcze raz na jedną, na drugą kartkę, zeszyt, gdziekolwiek je trzymasz, w bezpiecznym miejscu, bo uwierz mi, że nie chcesz być w mojej sytuacji w tym momencie. Okej, do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.